Witajcie, chwała Bogu. Chciałam powiedzieć świadectwo BDP czy co? O przebaczeniu. No nie chciałam, ale... No więc tak. Jestem w małżeństwie od 40 lat prawie. Mój mąż jest niewierzący. Ma różne wady, alkohol. I kilka miesięcy temu moje życie się zawaliło, jego chyba też. Oprócz tych wszystkich rzeczy, które u niego są, gdzie tam często nie chce brać odpowiedzialności i tak dalej, wyszły takie rzeczy, że właściwie patrząc Bożymi oczami, to mogłabym dostać rozwód. Wyszły takie rzeczy u niego, gdzie byłam w szoku. Z kim ja tyle lat żyłam, zdrady i inne, i nie mogłam sobie z tym poradzić. Beczałam, wyłam przed Bogiem. On nie chciał na ten temat rozmawiać, choć były twarde dowody. W ogóle nic nie chciał wyjaśniać. Atmosfera była nieciekawa. I pewnego razu zabrał się bez niczego i wyjechał. Bardzo cierpiałam. Przepłakałam tyle nocy. W końcu wrócił. Modliłam się, Boże, jak mam żyć dalej z tym człowiekiem. Zaczęłam się modlić i Bóg mi pokazał, że muszę mu wybaczyć, mimo że on w ogóle o to nie prosił. Nie chciałam się rozwodzić. Wiedziałam, że w tych latach w ogóle on zresztą zbudował sobie taki prestiż wśród rodziny, wśród znajomych, że nikt by nie uwierzył, że on jest czemukolwiek winien. Winiliby raczej mnie. I Bóg mi dał odwagę i pokazał mi, jak lata temu, że wybaczenie to nie jest to, co czujemy, te wszystkie negatywne rzeczy, tylko to jest decyzja.
I podjęłam z Bogiem taką decyzję, że mu wybaczę, mimo że, jak mówię, on w ogóle o to nie prosił. I pewnego wieczoru zaczęłam z nim rozmawiać. Wymigiwał się oczywiście i stwierdziłam, że nie będę drążyć po tym i powiedziałam otwarcie, wybaczam ci cokolwiek zrobiłeś, czy to jest prawda, czy nie. Ja ci wybaczam i kocham cię i chcę cię wspierać. I Bóg to niesamowicie uzdrowił mnie z tego. Do tego stopnia, że mogę na Niego patrzeć takimi oczami z miłością. Mogę go wspierać. Bóg mi pokazał, że jeśli by doszło do jakiegoś rozstania między nami, to On by się całkiem stoczył w ogóle. Ja pewnie bym sobie poradziła, bo mam Boga. Także jestem Bogu niesamowicie wdzięczna za to łaskę wybaczenia. Że to, jak mówię, jest Bóg mi pokazał decyzja. To nie jest to, co czujemy, bo my często jesteśmy zranieni i mamy tak po ludzku patrząc, no prawo się tak czuć, bo takich rzeczy doświadczamy. I Bóg to wszystko uzdrowił. Także jesteśmy razem. Bóg niesamowicie też zmienia jego podejście do mnie. Trochę się tam otwiera i leczy. Widzę te wszystkie lata na tym. Jestem niesamowicie Bogu wdzięczna za to. Za wsparcie pastora też, gdzie mogłam o tych rzeczach rozmawiać i pewne rzeczy mi zasugerował. Także jestem Bogu wdzięczna, że mam Kościół, gdzie mogę dzielić się tym wszystkim. I Bóg mi dał takie słowo na koniec. Kiedyś nawet miałam sen, że za pierwszego listu do Tesaloniczan, że za 5. rozdział 15 i 18. Zawsze się radujcie, bez przestanku się módlcie, za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Amen. Także jestem Bogu wdzięczna, bo Bóg przez takie doświadczenia też uczy mnie, że tylko na Nim mogę polegać, że ludzie są zawodni. Często mamy oczekiwania jakieś wśród najbliższych, wobec dzieci, czegokolwiek. Oni po prostu zawodzą, bo inaczej być nie może. Bóg tylko jest wierny i nie zawodzi. Amen.